Konkurencje w narciarstwie klasycznym Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży dwa tysiące szesnaście kończą się w niedzielę. Jak pan ocenia tą całą imprezę i organizacyjnie?
Widać, widać po pogodzie, że wszystko udało się, tak jakby było zaplanowane. Zepsuła się dzisiaj, psuje się powoli pogoda, a konkurencję kończymy. Także wymarzone, wymarzone warunki do rozegrania tych konkurencji.
Tak. Było trochę pecha, ponieważ miały być skoki w Lubawce i w Karpaczu. Niestety pogoda nie do końca dopisała w tamtych rejonach i
Cóż, to nie jest, to nie jest przypadek tylko Polski. I w Kuusamo się nie odbywają zawody. Dobrze, że, że, że ma, mieliśmy alternatywę czeską i to jest najważniejsze.
był problem organizacyjny, żeby zachęcić Czechów, żeby udostępnili skocznie.
Żadnego. Żadnego nie było problemu. Oni byli przygotowani. Zresztą to, to jest, myślę, że, że propozycja organizowania z Czechami jakiejkolwiek imprezy pokazuje tą możliwość organizowania większych imprez przy współudziale tak czeskiej strony, jak i polskiej. Patrz Puchar Świata, patrz kombinacja norweska o szerszym zasięgu.
Tak, skocznie w Karpaczu i Lubawce miały zostać wyremontowane. Jak wygląda postęp na obu obiektach?
Będą wyremontowane i idziemy w tym kierunku, żeby dalej, żeby ten plan, który, który sobie obiecaliśmy, założyliśmy, on będzie realizowany. Także jeżeli dzisiaj nie mogliśmy tam skoczyć, to będziemy dalej je, je rekonstruować czy modernizować.
Tak, bo w przypadku Lubawki jest w ogóle cała rekonstrukcja, tak?
Dokładnie, dokładnie. I w Karpaczu też będziemy robili. Myślę, że to nie jest pieśń przyszłości, tylko najbliższych miesięcy.
Tak, jeśli chodzi też o szkolenie, były plany tego, żeby ruszyło szkolenie, znowu reaktywować skoki właśnie na Dolnym Śląsku.
Dokładnie. I będziemy to robili.
Tak, jeśli chodzi o obiekt w Lubawce, tak, to tam mają powstać...
Tam ma powstać mniejsza skocznia trzydziestokilkumetrowa. Ta zrekonstruowana będzie taka jak jest. Taki sam ma kompleks y, powstać w Karpaczu, prawdopodobnie w Sobieszowie, może w Szklarskiej Porębie malutka skocznia.
Tak, jeśli chodzi o trenerów, to będzie próba po prostu ich ściągania.
Będziemy próbowali, będziemy próbowali albo ściągać z Czech, albo, albo z Polski, a ja zadeklarowałem i dalej deklaruję, że będę pomagał ruszyć ten cały kołowrót społeczny.
Jak ocenia pan poziom zawodów tutaj?
To bardzo wysoki. Dzisiejsze skoki w okolicach stu metrów Pawła Wąska już pokazują, że jest to, że możemy być spokojnie o kilku zawodników, którzy naprawdę skaczą na, na niezłym europejskim poziomie, ale są jeszcze młodymi zawodnikami.
Było też sporo pecha, ponieważ tutaj impreza odbyła się w czasie przed Mistrzostwami Świata Juniorów i stąd czołowi polscy juniorzy nie mogli wystąpić. Żałuje pan z tego powodu?
No to na pewno tak, na pewno tak, tylko że no nie można wszystkiego mieć, nie można mieć ciastka i zjeść ciastko, ale mam nadzieję, że, że, że to, że nie było chłopaków tych z czołówki, zresztą Paweł skacze na takim poziomie, że myślę, że niewiele by odbiegał tamtym zawodnikom, którzy wyjechali.
W takim razie dziękuję.
Dzięki.